Nauka społeczna Kościoła, czyli co Kościół ma do powiedzenia w kwestiach społecznych. Może pierwsze pytanie, jakie warto sobie zadać, to przede wszystkim dlaczego Kościół, jako instytucja z natury religijna, zajmuje się refleksją społeczną, czy nawet i polityczną. Przede wszystkim dlatego, że człowiek w zamyśle Stwórcy, w zamyśle Boga, jest istotą społeczną. Jako taki nie może istnieć i rozwijać się bez wspólnoty, bez społeczeństwa. Katolicka nauka społeczna to zbiór postulatów, które człowiek odkrywa rozsądkiem, a które potwierdza też objawienie, czyli no, Słowo Boże, dekalog na przykład, mówiących o tym, jak w sposób solidarny i sprawiedliwy budować wspólnotę, a szerzej społeczeństwo ludzkie i takie instytucje jak na przykład państwo. Drugie ważne pytanie to skąd wzięła się katolicka nauka społeczna? Co się takiego wydarzyło w dziejach mm, świata, że nagle Kościół musiał stworzyć dość szerokie nauczanie, całą doktrynę na temat właśnie polityki, gospodarki, podczas gdy do tej pory, do wieku dziewiętnastego, tak naprawdę wystarczało kilka podstawowych zasad wyprowadzanych z Ewangelii. Przede wszystkim to czas rewolucji przemysłowej, którą przynosi wiek już osiemnasty, a której owoce i dobre, i złe obserwujemy zwłaszcza w wieku dziewiętnastym. I rewolucja przemysłowa, czyli zmiana też struktury funkcjonowania społeczeństwa, odejście od społeczeństw rolniczych w dużej mierze na rzecz społeczeństw przemysłowych, pojawienie się tak zwanej kwestii robotniczej. No i z jednej strony oczywiście związany z tym wyzysk kapitalistyczny, czyli tak naprawdę upodlenie człowieka, doprowadzenie go do sytuacji, w której jest tylko narzędziem, przedmiotem w rękach wielkiego kapitału. I z drugiej strony oczywiście narodziny socjalizmu, który wprost wyrasta ze sprzeciwu w stosunku do takiego traktowania człowieka, ale ze sprzeciwu, który jest nie tyle zasadzony na jakimś fundamencie moralnym, co właśnie no, poniekąd dokonuje tego samego błędu, zwanego przez Jana Pawła drugiego błędem ekonomizmu, czyli stara się sprowadzić człowieka również do takiego, takiej części szerszego mechanizmu, przy czym oczywiście no, chodzi o tylko i wyłącznie o przeniesienie tego, co się zowie kapitałem, czyli o jego oderwanie od aktualnie mas posiadających tak, czyli burżuazji, arystokracji na rzecz szerszej masy społecznej, tak, czyli właśnie klasy robotniczej. I to przeniesienie własności ma jakby w sposób automatyczny, zdaniem socjalistów, uzdrowić funkcjonowanie gospodarki. Oczywiście to założenie jest błędne. Redystrybucja, którą jakby w planach mieli socjaliści, z natury rzeczy jest niemoralna. Ona była przeciwko wszystkim dotychczas istniejącym zasadom i prawom funkcjonowania społeczeństwa i przeciwko takiej normalnej moralności. Odebrać tym, którzy mają, żeby dać tym, którzy nie mają. Oczywiście chrześcijaństwo nie idzie tą drogą. Chrześcijaństwo występuje zarówno przeciwko jednemu, jak i drugiemu poglądowi. To znaczy zarówno przeciwko wyzyskowi kapitalistycznemu, jak przeciwko niewłaściwej redystrybucji dóbr i proponuje swoją własną właśnie naukę na ten temat, jak uzdrowić jedno i drugie w duchu Ewangelii. I temu zasadniczo ma służyć katolicka nauka społeczna. Pierwszą encykliką poświęconą właśnie kwestiom społecznym była encyklika papieża Leona trzynastego, encyklika Rerum Novarum, która ukazuje się w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Kolejni papieże dodają do tych nauczań rozmaite wątki, czy to wątki związane bardziej z gospodarką, jej rozwojem w wieku też dwudziestym i dwudziestym pierwszym, czyli przemianami, jak na przykład najpierw w wieku dwudziestym, drugiej zwłaszcza jego połowie, odchodzenie od gospodarki industrialnej na rzecz gospodarki usług, do tego Jan Paweł drugi w swoich encyklikach się będzie odnosił, jak i na przykład dzisiaj papież Franciszek się z kolei odnosi do, no też do niesprawiedliwości między częścią południową a północną świata, ale też i kwestia na przykład od kolejnych przemian w gospodarce, czyli wędrowanie w kierunku rynków finansowych i ewentualnie tutaj wszystkie związane z tym pozytywne i negatywne skutki. Z drugiej strony też bardziej takie wątki polityczne, czyli w, w obrębie katolickiej nauki społecznej zajmuje, znajduje się też polemika właśnie Kościoła z niesprawiedliwymi prawami i ustrojami totalitarnymi na przykład, czyli z komunizmem, z faszyzmem, z nazizmem, z apartheidem, z tymi wszystkimi negatywnymi zjawiskami, które tak szczególnie mocno w wieku dwudziestym dały o sobie znać. Jakie są zadania katolickiej nauki społecznej? Przede wszystkim uwydatnianie zobowiązań do postępowania społecznego według sprawiedliwości, jak wynika to z Ewangelii. Potępianie w imieniu sprawiedliwości wszystkiego, co w strukturach społecznych, gospodarczych czy politycznych sprzeciwia się porządkowi ewangelicznemu. Nawet nie tyle chodzi o samą Ewangelię, bo przecież nie każdy jest wierzący, ale Sam ten trzon, jakim są prawa naturalne, jakby on jest tutaj też bardzo zasadniczą podstawą dla katolickiej nauki społecznej, czyli nie tylko prawa związane z ludźmi wierzącymi, którzy odwołują się do Boga czy do Ewangelii, ale też to można wyprowadzić jakby nawet z tego bardziej podstawowego fundamentu, jakim jest człowieczeństwo w ogóle, tak? I właśnie przyrodzone człowiekowi prawa naturalne, które identyfikuje, nazywa, a potem stosuje katolicka nauka społeczna. Analizowanie aktualnych warunków politycznych, gospodarczych celem ich oceny właśnie i poprawy w duchu zasad katolickiej nauki społecznej, tych czterech podstawowych zasad, czyli personalizmu, dobra wspólnego, subsydiarności, często nazywanej też pomocniczością i solidarności. Pierwsza podstawowa zasada katolickiej nauki społecznej to zasada personalizmu, czyli takie patrzenie na osobę ludzką, które zakłada, że jak, w jakiejkolwiek kondycji fizycznej, psychicznej, duchowej, moralnej by ta osoba nie była, to jej godność jest nienaruszalna. Niezależnie od tego, czy mamy do czynienia z człowiekiem chorym, czy zdrowym, przy zdrowych zmysłach, czy jakimś, nie wiem, psychicznie zaburzonym, niezależnie od tego, czy mamy do czynienia z człowiekiem, który jest świętym, czy który jest zbrodniarzem, to nie możemy mu odmówić prawa do nazywania go człowiekiem, co często ma miejsce w rozmaitych ideologiach, kiedy z człowieka czyni się przedmiot, narzędzie, rzecz, czyli jakby pozbawia się go człowieczeństwa. I z drugiej strony też nie można takiemu człowiekowi, niezależnie od tego, jaki by jego stan nie był, odmówić mu wynikających z faktu właśnie człowieczeństwa praw. Co też bardzo często w rozmaitych ustrojach niesprawiedliwych jest podważane, tak? To znaczy odbiera się ludziom właśnie ze względu na coś jakieś prawa. Tutaj na przykład może, możemy mówić o eugenice, albo na przykład od kwestii uznawania płodu za życie ludzkie, tak? Czy to jest już człowiek, czy jeszcze nie jest człowiek. I wszystkie takie jakby, powiedzmy, sytuacje, w których starano się jakąś kategorię ludzi z obrębu społeczeństwa wyłączyć ze względu na jakąś cechę, którą te osoby miały. Czyli też tutaj w grę wchodzą wszelkie sprawy związane z dyskryminacją ze względu na rasę, klasę, język i, i tak dalej, i tak dalej. I tutaj definicja. Personalizm, czyli definiowanie człowieka jako osoby z przyrodzoną jej godnością oraz zakorzenieniem w relacjach z innymi ludźmi. W przeciwieństwie do doktryn indywidualistycznych, liberalizm na przykład i kolektywistycznych, i tu na przykład socjalizm, nacjonalizm i rasizm.
No i właśnie, i tu jest poruszony jeszcze drugi, jakby druga część składowa, to znaczy, że człowiek jest nie tylko osobą z przysługującą jej godnością, ale że jest też zakorzeniony w relacjach z innymi ludźmi. Co właśnie w wspomnianych tutaj rozmaitych ideach, które na świecie się pojawiały, często było pomijane. Na przykład indywidualiści widzą społeczeństwo jako zbiór atomów. No i to był pogląd klasyczny dla liberalizmu, nie widząc jakby dobra w tym, że człowiek jest połączony relacjami z innymi ludźmi, wynikających z tego jakiejś współzależności, też odpowiedzialności za innych ludzi i jakichś obowiązków rozmaitych, które z tego wynikają. I to był jakby jeden problem. Natomiast drugim problemem były idee kolektywistyczne, które widziały człowieka w, właśnie w takim połączeniu z innymi ludźmi, że wręcz dochodziło do zatraty jego indywidualności. To znaczy, że tak naprawdę nie liczy się osoba, ale liczy się, jak w socjalizmie na przykład klasa, w nacjonalizmie naród albo w rasizmie rasa, rasa panów, na przykład rasa aryjska w nazizmie z kolei. I w ten sposób człowiek, jakby jego prawa zostają zniwelowane na rzecz właśnie tego szerszego kolektywu. I tutaj katolicka nauka społeczna, głosząc personalizm, sprzeciwia się zarówno postrzeganiu jednostki jako takiego zatomizowanego bytu, jak i postrzeganiu jednostki jako takiego trybika jakiegoś szerszego systemu politycznego. I tu może warto przywołać słowa świętego Jana Pawła drugiego, które wypowiedział w Detroit dziewiętnastego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Mówił wtedy: każda osoba ludzka, bez względu na to, jak bardzo jest bezsilna czy bezradna, stara czy młoda, chora czy upośledzona, użyteczna czy bezproduktywna ze społecznego punktu widzenia, jest istotą o bezcennej wartości, stworzoną na obraz i podobieństwo Boga. Wszelki gwałt zadany osobistej godności człowieka woła o pomstę do nieba. Jedyność i niepowtarzalność jednostki ludzkiej jest wartością. Jednostki absolutnie nie można sprowadzić do tego, co mogłoby ją zmiażdżyć, unicestwić w anonimowości kolektywu, instytucji, struktury czy systemu. Osoba w swojej indywidualności nie jest numerem, nie jest ogniwem łańcucha, nie jest trybem systemu. Nawiązując w pewnym sensie do tego napięcia, jakie się pojawiło przed momentem, to znaczy między jednostką, czy też osobą, a wspólnotą, czy też społeczeństwem, w którym ona żyje, i wyważenia tego dobra, zarówno z jednej strony dla jednostki, dla osoby, a z drugiej strony dobra społecznego, pojawia się druga zasada katolickiej nauki społecznej, czyli zasada dobra wspólnego. Dobro wspólne to suma tych warunków życia społecznego, które pozwalają bądź to grupom, bądź poszczególnym jego członkom pełniej i szybciej osiągnąć ich własną doskonałość.
Więc dobro wspólne odnosi się do życia wszystkich. Od każdego domaga się roztropności, a szczególnie od tych, którym zostało powierzone sprawowanie władzy. Czyli istnieje takie założenie, że szczególnie na tych, którym powierzono jakiś urząd, jakąś służbę społeczną, ciąży ten obowiązek identyfikowania i wcielania w życie właśnie dobra wspólnego, to znaczy dbania o to, żeby dobro kogokolwiek nie było pominięte przy kształtowaniu ładu politycznego, społecznego, gospodarczego. Opiera się na trzech istotnych elementach. Po pierwsze, zakłada poszanowanie osoby jako takiej. W imię dobra wspólnego władze publiczne są zobowiązane do poszanowania podstawowych i niezbywalnych praw osoby ludzkiej. Społeczność powinna umożliwić każdemu ze swych członków urzeczywistnienie swego powołania. W szczególności dobro wspólne polega na korzystaniu ze swobód naturalnych, niezbędnych do rozwoju powołania ludzkiego. Są nimi prawo do postępowania według słusznej normy własnego sumienia, do ochrony życia prywatnego oraz do sprawiedliwej wolności, także w dziedzinie religijnej. Po drugie, dobro wspólne domaga się dobrobytu społecznego i rozwoju społeczności. Rozwój jest syntezą wszystkich obowiązków społecznych. Z pewnością do władzy należy rozstrzyganie w imię dobra wspólnego między różnymi partykularnymi interesami. Powinna ona jednak zapewnić każdemu to, czego potrzebuje on do prowadzenia życia prawdziwie ludzkiego. Wyżywienie, odzież, opiekę zdrowotną, pracę, wychowanie i kulturę, odpowiednią informację, prawo do założenia rodziny. Dobro wspólne stanowi wreszcie pokój, czyli trwałość i bezpieczeństwo sprawiedliwego porządku. Tak więc wymaga ono, by władza przy użyciu godziwych środków zapewniała bezpieczeństwo społeczności i jej członkom. Stanowi podstawę prawa do słusznej obrony osobistej i zbiorowej. I taka definicja razem z tymi częściami składowymi i wszystkimi postulatami znajduje się w Konstytucji Soboru Watykańskiego drugiego Gaudium et Spes w punkcie dwudziestym szóstym. I wielokrotnie, czy też w całości, czy też w częściach, te postulaty były przytaczane przez rozmaite e, właśnie e, fragmenty nauczania Kościoła, zwłaszcza Jana Pawła drugiego na temat właśnie dobra wspólnego. Tu jest dużo na temat obowiązków, jakie ta zasada dobra wspólnego nakłada na tych, którzy sprawują władzę, na państwo, czy też na wspólnotę polityczną, jakkolwiek ona by była mała, duża, samorządowa, czy, czy właśnie państwowa. Natomiast myślę, że tu jest jeszcze jedna konsekwencja, która gdzieś jest między wierszami, a która może nie jest taka czytelna wprost, mianowicie też ci, którzy są częścią tej społeczności, czy właśnie te osoby, te jednostki, które ją budują, one również muszą mieć w głowie to, czym jest dobro wspólne. I to, że ich maksymalizacja dobra Mojego dobra, maksymalizowanie mojego zysku nie zawsze jest związane z maksymalizacją dobra czy zysku, mówiąc w tym wymiarze ekonomicznym, tak, całego społeczeństwa. To znaczy, że czasem jest tak, że moje interesy mogą się kłócić z interesami ogółu. I uznawanie tej zasady dobra wspólnego polegałoby na tym, żeby w sposób dojrzały po prostu rezygnować z części, która wykraczałaby poza miary wyznaczone przez sprawiedliwość. To znaczy właśnie tak gospodarować swoim, żeby moje gospodarowanie moim nie przyczyniało się do szkody innych, żeby ten rozwój był zrównoważony, żeby też nie dochodziło ostatecznie do takich skrajnych rozwarstwień społecznych, jakie w wielu miejscach na świecie mają dzisiaj miejsce i do tak zwanej niesprawiedliwości społecznej. Trzecia ważna zasada katolickiej nauki społecznej, czyli zasada subsydiarności, czasem zwana też zasadą pomocniczości. Słowo to subsydiarność, ono zrobiło dość zawrotną karierę po drugiej wojnie światowej w rozmaitych dokumentach, takich no, politycznych, ustrojowych, na przykład w całym prawodawstwie Unii Europejskiej bardzo często to słowo się pojawia. Ono też dzisiaj się pojawia tam wszędzie, gdzie regulacje prawne państwowe dotyczą tego, co się odnosi do spraw samorządowych, a co się odnosi do spraw ogólnopaństwowych, co jest kompetencją rządu, co jest kompetencją organów regionalnych, co jest kompetencją organów samorządowych. Bardzo często tutaj właśnie to słowo się pojawia w rozmaitych tego typu aktach prawnych. Zasada pomocniczości głosi, że społeczność wyższego rzędu nie powinna ingerować w wewnętrzne sprawy społeczności niższego rzędu, pozbawiając ją kompetencji, lecz raczej winna wspierać ją w razie konieczności i pomóc w koordynacji jej działań z działaniami innych grup społecznych dla dobra wspólnego. To jest encyklika Centesimus Annus, definicja z encykliki Centesimus Annus z punktu czterdziestego ósmego właśnie tej zasady subsydiarności przytoczona za Janem Pawłem drugim. I teraz musimy zrozumieć, skąd ta zasada wyrosła. Ta zasada wyrosła poniekąd z tego, że coś, co się zwie polityką, z czasem zaczęło ogarniać coraz szersze, coraz szersze kręgi. Tak? Kiedyś władca, cofnijmy się do starożytności, decydował o polityce zagranicznej, o wojnie, decydował również o podatkach. I w zasadzie to były takie sfery, do których władza państwowa się gdzieś ograniczała. W zasadzie przez kolejne wieki od starożytności ta sfera polityczna coraz bardziej się rozrastała do tego stopnia, że dzisiaj jest całe mnóstwo rozmaitych sfer naszego życia i sfer dotyczących materii stricte, czyli normy na przykład dotyczące rozmaitych produktów, jak mają wyglądać, normy dotyczące jedzenia, poprzez te normy dotyczące konkretnie bardzo relacji międzyludzkich, jakichś instytucji społecznych i tak dalej. No i, i w ten sposób dzisiaj państwo niemalże urasta do rangi takiego molocha, który jakby swoimi prawami ogarnia całą rzeczywistość, tak? No nie taki jest chrześcijański punkt widzenia państwa. To znaczy z jednej strony chrześcijaństwo odrzuca koncepcję państwa minimalnego, czy ten minarchizm, czy w ogóle anarchię, czyli nieistnienie państwa, uważając państwo za zamysł Boży i też odrzucając to, że państwo ma istnieć tylko po to, żeby jakby dla obrony, tak, obywateli, i poszerza jednak sens istnienia państwa o przytoczone przy okazji poprzedniej zasady rozmaite postulaty, co państwo powinno zapewnić obywatelowi. Przy czym też właśnie sprzeciwia się temu, kiedy państwo zaczyna, staje się za bardzo opiekuńcze, albo nie daj Boże, kiedy staje się totalne, czy też innymi słowy mówiąc totalitarne, jak to często ma miejsce, miało miejsce w dwudziestym wieku, kiedy właśnie państwa totalitarne, czy, czy Związek Radziecki, czy Rzesza Niemiecka, one właśnie tworzyły takie prawodawstwo, które już naprawdę ingerowało bardzo mocno w życie jednostki, inwigilowały człowieka na każdym kroku i temu również Kościół z różnych powodów się oczywiście sprzeciwiał. Tak? I ta zasada subsydiarności ma to wyważyć. To znaczy z jednej strony, żeby to, co należy do obowiązków państwa, było zachowane, to, co do nie należy do obowiązków państwa, żeby pozostało w gestii pozostałych podmiotów tworzących życie społeczne. I żeby też równowaga tych czynności, tych obowiązków, tych praw, które ciążą na tych jednostkach tworzących życie społeczne, żeby też była równowaga. To znaczy, żeby te wyższego rzędu nie odebierały kompetencji czy odpowiedzialności tym niższego rzędu. Każde zadanie społeczne początkowo zawsze jest powierzane najmniejszej możliwie grupie, która może je rozwiązać. Jeżeli mniejsze jednostki nie są w stanie rozwiązać problemu, wtedy zadanie to przekazuje się kolejnemu, wyższemu poziomowi. Jednak gdy mniejsze jednostki potrzebują pomocy, wyższy poziom musi jej udzielić. Zasada ta jest wyrażona w zakazie przesadnej obecności i w nakazie pomocy. Czyli właśnie widzimy, ja z jednej strony w tym przy długim moim wstępie skupiłem się na zasadzie przesadnej obecności, czy tego e, e, przesadnego ingerowania, tak? Natomiast z drugiej strony, kiedy ten niższy poziom sobie nie radzi, na przykład społeczeństwo samorządowe z rozwiązaniem jakiegoś problemu, mamy stan klęski żywiołowej na terenie jakiegoś tam powiatu, załóżmy. I ten powiat sobie nie radzi, bo tam po prostu wszystko spłynęło w powodzi, no to wiadomo, że państwo wtedy zobowiązane jest udzielić pomocy tej społeczności samorządowej i doprowadzić sytuację do, do ładu.
Więc zasada ta jest wyrażona w zakazie przesadnej obecności i w nakazie pomocy, które muszą być stosowane łącznie. Jeśli jakaś rodzina ma problemy, państwo ingeruje dopiero wtedy, gdy rodzina sama nie może sobie z nimi poradzić. Zasada pomocniczości gwarantuje wolność jednostki, grup i stowarzyszeń, a także zapobiega centralizacji. Inicjatywa prywatna powinna być szanowana, ponieważ umiejętność radzenia sobie we własnym zakresie stanowi istotny element godności człowieka. I to jest cytat za Dukat, punkt dziewięćdziesiąty piąty. Ta zasada stawia katolicką naukę społeczną w opozycji do państwa totalitarnego i państwa opiekuńczego, jak to już wspominałem, czyli tych ustrojów, w których państwo dąży do nadmiernej ingerencji w życie społeczne, ale też państwa minimalnego i anarchii, gdzie państwo wymiguje się od swoich obowiązków, od tego nakazu pomocy, czyli tej ingerencji wtedy, kiedy ta ingerencja jest konieczna. Państwo musi mieć kompetencje i musi mieć środki, żeby kiedy sytuacja tego wymaga, takiej ingerencji dokonać, czego założenie państwa minimalnego, minarchistyczne, czy oczywiście wyeliminowanie państwa w ogóle, czyli ustroje anarchistyczne, no nie biorą zupełnie pod uwagę. I czwarta naczelna zasada katolickiej nauki społecznej, czyli zasada solidarności. Ja poniekąd wspomniałem o tej zasadzie przy pierwszej zasadzie, czyli przy zasadzie dobra wspólnego, mówiąc o tej jakby horyzoncie wyważania interesu jednostkowego, a interesu społecznego. Natomiast tutaj szerzej, i tu chciałbym się odwołać do słów Jana Pawła drugiego z encykliki Sollicitudo Rei Socialis, w której on no, dość szczegółowo opisuje całe to zagadnienie zasady solidarności. Więc czytamy tam, że w zasadzie solidarności chodzi nade wszystko o fakt współzależności, pojmowanej jako system determinujący stosunki w świecie współczesnym, w jego komponentach gospodarczej, kulturowej, politycznej oraz religijnej. Współzależności przyjętej jako kategoria moralna. Na tak rozumianą współzależność właściwą odpowiedzią, jako postawa moralna i społeczna, jako cnota, jest solidarność właśnie. Nie jest więc ona tylko nieokreślonym współczuciem czy powierzchownym rozrzewnieniem wobec zła dotykającego wielu osób, bliskich czy dalekich. Przeciwnie, jest to mocna i trwała wola angażowania się na rzecz dobra wspólnego, czyli dobra wszystkich i każdego. Wszyscy bowiem jesteśmy naprawdę odpowiedzialni za wszystkich. Wola ta opiera się na gruntownym przekonaniu, że zahamowanie pełnego rozwoju jest spowodowane żądzą zysku i owym pragnieniem władzy, o którym była mowa.
Takie postawy i struktury grzechu zwalczać można jedynie zakładając pomoc łaski Bożej, postawę diametralnie przeciwną, zaangażowaniem dla dobra bliźniego wraz z gotowością ewangelicznego zatracenia siebie na rzecz drugiego, zamiast wyzyskania go, służenia mu, zamiast uciskania go dla własnej korzyści. To jest właśnie ten kluczowy moment, w którym chodzi o to, że czasem trzeba zrezygnować z zysku, który można osiągnąć, z pewnej korzyści własnej na rzecz szerszej korzyści, na rzecz szerszego zysku, na rzecz szerszego dobra, żeby już też oderwać się od tych bardzo ekonomizujących pojęć jak zysk, bo nie zawsze zysk jest korzyścią, nie zawsze zysk jest czymś dobrym. Czasem zysk materialny sprzeciwia się dobru społecznemu, ale o tym może w innym miejscu. I dalej mówi papież: praktykowanie solidarności wewnątrz każdego społeczeństwa posiada wartość wtedy, gdy jego członkowie uznają się wzajemnie za osoby. Ci, którzy posiadają większe znaczenie, dysponując większymi zasobami dóbr i usług, winni poczuwać się do odpowiedzialności za słabszych i być gotowi do dzielenia z nimi tego, co posiadają. Słabsi ze swej strony, postępując w tym samym duchu solidarności, nie powinni przyjmować postawy czysto biernej lub niszczącej tkankę społeczną, ale dopominając się o swoje słuszne prawa, winni również dawać swój należny wkład w dobro wspólne. Grupy pośrednie zaś nie powinny egoistycznie popierać własnych interesów, ale szanować interesy drugich. I tu jeszcze papież uwydatnia dwie ważne kwestie, bo powiedzieliśmy o obowiązkach, prawach, kompetencjach państwa, czy szerzej wspólnoty politycznej. Powiedzieliśmy o jednostce i podejmowaniu decyzji ze względu na dobro wspólne i w duchu solidarności. Jednostki, o której zakładaliśmy, że ona właśnie jest tą jednostką kształtującą poniekąd rzeczywistość. Tak? Ale w końcu jest też ta strona poszkodowana, czyli te jednostki, które sobie, mówiąc tak najprościej, nie radzą. I w tym wypadku tutaj papież zwraca uwagę na to, że one też nie mogą przyjąć postawy takiej biernej, niszczącej tkankę społeczną, że mi się należy, takiej roszczeniowej, ale na ile same mogą, też powinny w trosce o dobro wspólne, w duchu solidarności poprawiać swój własny byt, po to właśnie, żeby też nie być ciężarem dla całej reszty. I w końcu są też te grupy pośrednie, tak zwane. To znaczy chodzi o takie grupy lobbystyczne, jak na przykład związki zawodowe, to znaczy, żeby ta grupa, kiedy dba o zabezpieczenie praw swoich członków, czyli związek zawodowy, no praw powiedzmy pracowników zrzeszonych w obrębie jego, też nie doprowadzać na przykład w walce o dobra pracownicze do złej kondycji firmy, przedsiębiorstwa, w której pracują, ze szkodą dla, dla całości. Tak? Tutaj też trzeba ważyć ze względu właśnie na solidarność, ze względu na dobro wspólne te postulaty, które są formułowane.